No to ja gram jako Węgry i właśnie tworzę potęgę. Niedawno utworzyliśmy Unię. No i co, no jeśli się jarasz mappingiem, no to zapraszam, nie? Bo tutaj jest naprawdę fajna atmosfera i fajna zabawa.
Serdecznie zapraszamy na serwer Mapping. Dużo zabawy, dużo fajnych ludzi. Naprawdę polecam. Gram w tą grę ciągle. I dużo mechaniki. Łatwo się to można w tym. Łatwo można zaczaić i serdecznie zapraszamy.
Podoba mi się ten serwer z kilku przyczyn. Na przykład jest rozwinięta ekonomia, można kupić bardzo różne, jest zaawansowana armia. Nie ma tak, że jest na przykład żołnierz po prostu, ale jest również, są okręty bojowe, czołgi. To jest pierwszy powód. Drugi, jest jeszcze jeden kanał, czyli gospodarka, w którym nie trzeba się martwić, że o wojenny, tylko żeby wzmocnić swój kraj gospodarczo. Podoba mi się też, że jest dużo ludzi dosyć. Znaczy jest grupa, która jest aktywna często, więc jest community dobre. Ale ten. I no i to wszystko. Mam plan, aby przejąć jakby Azję, większość, postarać się i po prostu kontrolować pokój, żeby nie było tak, że doprowadzi do jakiejś wojny światowej.